Dzień dobry, tu Wasza ulubiona optometrystka Barbara Pakuła i serdecznie Was witam we wtorek zwanym Wtorkiem z optometrystą. Jesteście na kanale Ćwiczę Oko, a dzisiaj porozmawiamy na temat optodysleksji. Czym jest, czym się objawia i dlaczego, gdy podejrzewamy optodysleksję, należy spotkać się z optometrystą. Optodysleksja, jak sama nazwa wskazuje, jest bardzo podobna do dysleksji. Właściwie jest to tak samo jak dysleksja, zespół problemów w nauce, zespół problemów z czytaniem, zespół problemów z pisaniem. I dzieci, które są dotknięte jakby optodysleksją, będą miały bardzo podobne trudności jak dzieci dyslektyczne. Różnica polega na tym, że w przypadku optodysleksji przyczyną problemów dzieci są zaburzenia widzenia. I te zaburzenia widzenia to mogą być problemy z akomodacją, to mogą być problemy z ruchami oczu, to mogą być zaburzenia widzenia obuocznego albo po prostu źle skorygowane bądź w ogóle nieskorygowane wady wzroku. Niezależnie czy to będą problemy z, funkc- z funkcjami wzrokowymi, czy to będą wady wzroku, astygmatyzm, nadwzroczność czy krótkowzroczność, dziecko, które będzie miało takie trudności, będzie zmagać się z niewyraźnym obrazem. Będzie zmagać się z obrazem, który będzie niestabilny, który może się poruszać, który może niekiedy się rozmazywać, a niekiedy będzie stabilny. Dziecko może mieć jakby bardzo mocno zmęczone oczy i przez to bardzo źle i bardzo wolno czy to czytać, czy to rozumieć, czy to pisać. Objawy optodysleksji są w kontekście szkoły podobne do dysleksji, ale w kontekście wzroku zobaczmy, co to może być. W przypadku pisania to mogą być trudności z pisaniem w linijkach, to mogą być trudności w przepisywaniu i pisaniu ze słuchu, opuszczanie liter lub ich drobnych elementów, końcówek, to może być część, opuszczanie części wyrazów. Dużo błędów ortograficznych i też jakby słaba poprawa w ortografii, gdy dziecko uczy się ortografii i z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc cały czas powinny być już widoczne zmiany, to ortografia może się nie poprawiać. I to będzie wskazywało na słabą pamięć wzrokową, ale właśnie z powodu zaburzonych funkcji wzrokowych. To może być brzydka grafika pisma, to może być wolne tempo czytania i złe rozmieszczenie przestrzenne prac czy liter. W przypadku czytania, no to przede wszystkim to będzie wymęczone, wolne czytanie, to będzie męczliwe czytanie. Dziecko będzie zamieniało i opuszczało litery, ono może nieprawidłowo odczytywać całe wyrazy, może mieć naprawdę słabą pamięć wzrokową.
Będzie zgadywać wyrazy, będzie opuszczać linie, będzie odczytywać je, te same linie ponownie. Ogólnie będzie miało niechęć do czytania, a przede wszystkim będzie to niechęć do czytania głośnego i też będzie miała trudność w interpretacji tekstu. Nie będzie się z niego wiele uczyć, nie będzie wiele interpretować, po prostu będzie całkowicie skupiony na tym, żeby odczytać ten tekst, a nie zrozumie sensu tego tekstu. Oczywiście młodsze dzieci będą miały trudności w kolorowaniu, one będą wyjeżdżać za linię, nie będą się trzymać linii podczas rysowania ślaczków czy podczas właśnie kolorowania. Ogólnie będą unikały pracy wzrokowej, czy to czytania, czy to pisania, czy to kolorowania, czy to układania puzli, to będzie też nawlekanie, trudności na przykład z memo, czy nawlekanie kolari-, ko-, koralików, czy to różnego typu przeplatankami. I to właśnie najczęściej z dysleksją czy z optodysleksją o tym mówimy w zerówce czy w pierwszych klasach szkoły podstawowej, ze względu na to, że ilość pracy wzrokowej po prostu bardzo mocno się zwiększa i dzieci zaczynają mieć te dolegliwości, zaczynają wykazywać te problemy wzrokowe i one faktycznie wtedy się męczą, faktycznie wtedy widać po nich, że pewne trudności są i pewnych rzeczy tak w czytaniu, jak i w pisaniu nie nabywają tak szybko jak rówieśnicy. Optodysleksja jest bardzo podobna do dysleksji i naprawdę łatwo jest ją pominąć. Jeżeli mamy takie wrażenie, że nasze dziecko ma trudności w pisaniu i w czytaniu, jeżeli ma trudności z nauką, pamiętajmy, że należy odwiedzić optometrystę. I tutaj podobnie jak tydzień temu rozmawialiśmy, czym różni się optometrysta od okulisty, to właśnie badanie optometryczne w przypadku optodysleksji jest koniecznym badaniem ze względu na to, żeby optometrysta sprawdził funkcje wzrokowe, sprawdził, czy one są niezaburzone i optometrysta właśnie przeprowadzi badanie ruchów oczu, przeprowadzi badanie akomodacji, przeprowadzi badanie widzenia obuocznego, konwergencji, tak? Sprawdzi te wszystkie parametry, zobaczy, czy one są w normie. Jeżeli są w normie, jeżeli nie potrzeba skorygować żadnej wady wzroku, nie jest potrzebna żadna terapia, to wtedy prowadzi dalej się diagnostykę w kontekście dysleksji, tak? Czyli dalej szuka się rozwiązania, dalej te problemy z nauką są nierozwiązane. Jeżeli dziecko na tym badaniu optometrycznym, jeżeli tam będzie wykryte, że problemy z funkcjami wzrokowymi są, że należy na przykład przepisać okulary, albo należy troszeczkę poćwiczyć, czy to akomodację, czy widzenie obuoczne, czy na przykład ruchy oczu, to w tym miejscu należałoby zatrzymać się, jakby nie diagnozować dalej w kierunku dysleksji, tylko zatrzymać się, dać dziecku kilka miesięcy czasu, popracować pod kątem poprawienia funkcji wzrokowych i sprawdzić, czy właśnie praca nad funkcjami wzrokowymi, praca nad widzeniem dziecka nie pomoże i nie rozwiąże trudności z nauką.
Pamiętajmy, że tam, gdzie jest badanie okulistyczne, ono również powinno być wykonane, w sensie badanie zdrowia oczu, badanie dna oka, badanie funkcjonowania oczu. I bardzo często rodzice wykonują i jedno badanie, i drugie, ale funkcje wzrokowe, pamiętajcie, badanie funkcji wzrokowych jest przypisane jakby właśnie badaniu optometrycznemu, żeby o tym pamiętać, że jakby nie zawsze trzeba przyjść i tutaj, i tutaj. Z optodysleksją to, co jest też ważne, to czasem możemy mieć naprawdę wrażenie, że dziecko naprawdę nie ma problemów ze wzrokiem. To jest podobnie jak z zezem ukrytym. Zeza ukrytego nie widać. Podobnie z niedowidzeniem. Niedowidzenia też nie widać na pierwszy rzut oka. Wady wzroku, nadwzroczności właściwie też nie widać. Dziecko przy nadwzroczności, będziemy o tym mówić w kolejnych nagraniach, ale dziecko przy nadwzroczności wcale nie musi skarżyć się na to, że widzi nieostro. Może to być delikatny ból głowy, a czasem niekiedy zupełnie nie będzie żadnych dolegliwości. W przypadku dzieci wiele problemów wzrokowych może być po prostu ukrytych i po prostu niewidocznych. Dlatego jakby nie sugerujmy się tym, że e, czasem rodzice myślą, że no dobrze, mojemu dziecku nie ucieka oczko, e, no więc nic się nie dzieje, albo moje oczko, moje dziecko przecież widzi e, z daleka, widzi z bliska, przecież nie ma żadnego problemu. E, to właściwie nie oznacza to, że dziecko widzi, nie oznacza, że na przykład właśnie ruchy oczu są osłabione, no mogą być osłabione, mogą być niewyizolowane od ruchu głowy i może już być pewna trudność. Możemy mieć zaburzenia akomodacji, czyli tego układu wyostrzającego widzenie i też będzie trudność przy wyostrzaniu z bliska, czasem przerzucaniu wzroku na dal. Może mieć dziecko problem z widzeniem obuocznym, może mieć niedostateczną konwergencję, nadmierną konwergencję, czy problemy innego typu właśnie z widzeniem obuocznym i w tym momencie faktycznie jego widzenie będzie bardzo, bardzo mocno niestabilne. I znów pamiętajmy, to nie musi być tak, że dziecko będzie cały czas widziało nieostro. To może wystarczy, że czasowo będzie się rozmazywać. Wystarczy, że tekst będzie zamazywał się na moment, że będzie delikatnie się rozdwajał, że będzie taki niestabilny, taki wirujący, niekiedy dzieci mówią, ale po prostu będzie się z nim coś działo. I dziecko w tym momencie bardziej będzie skupiać się na tym, żeby zobaczyć, żeby wyostrzyć, żeby utrzymać ten tekst, niż będzie się skupiało na tym, żeby go rozumieć, żeby go zapamiętać. Zatem optodysleksja, tak jak widzimy, ona bardzo będzie podstępna, bardzo będzie długo się ukrywała i w momencie, kiedy faktycznie widzimy trudności w nauce, miejmy na uwadze, że to mogą być problemy wzrokowe i to naprawdę niewidoczne gołym okiem.
Na temat optodysleksji powstało całe szkolenie online i ono jest dostępne, to jest bezpłatna konferencja, trzydniowa cała konferencja, ona jest dostępna, więc jeżeli Państwo chcecie zobaczyć i przejść przez wszystkie funkcje wzrokowe razem z omówieniem, razem z pewnymi komentarzami, razem z tym, jak diagnozujemy te wszystkie zaburzenia, serdecznie zapraszam. Link jest w komentarzu, więc możecie się zapisać, możecie wziąć udział. Tak jak powiedziałam, to są trzy dni, trzy, trzy dni nagrań. Konferencja jest całkowicie bezpłatna, więc zachęcam, zobaczcie. A jeżeli jesteście osobami, które diagnozują optodysleksję albo chciałyby diagnozować optodysleksję, zobaczcie, jaki kurs dla specjalistów też jest przygotowany, też link będzie w opisie. Widzimy się w następny wtorek, a dzisiaj bardzo dziękuję za uwagę. Do zobaczenia i miłego popołudnia.